Witajcie, moje kochane klientki, oczywiście z Centrum Mody X X L Magdalena Olejnik. Tym razem pokazuję Wam sukienkę y, mega wygodną, ale co jest istotne, ta jest już moja. E, dlatego ym, pokazuję Wam, a jednocześnie wiem, że będziecie pisać, że pasuje mi. E, oczywiście to miłe, ale chciałam Wam powiedzieć, dlaczego ten wybór e, padł. Ponieważ ja bardzo lubię tkaniny naturalne. Tutaj mamy wiskozę, która jest w dotyku, brzydko powiem, jak prześcieradło, czyli taka milutka, milutka, bardzo taka delikatna. Ja nie ukrywam, że w pierwszej chwili jak dotknęłam tkaninę, byłam pewna, że to bawełna, ale jest to wiskoza. No i oczywiście dlaczego, dlaczego ta? Dlatego, że ta sukienka jest po prostu urocza. Tutaj ym, oczywiście ma wiązane, no można tutaj sobie zrobić kokardkę, można tutaj zostawić te paseczki, tylko po prostu tak przewiązane. Natomiast szalenie mi się spodobało to, że ona jest taka, kurczę, no taka kobieca, no taka, widzicie, możecie ją sobie zrobić w takim wariancie bez paska, czyli możecie ją nosić w takim wariancie luźnym, czyli taką po prostu sukienkę, którą na przykład możecie założyć także do tenisówek, czyli do klapek, czyli te, zrobić z niej taką sukienkę wakacyjną, letnią, albo założyć ją tak, jak ja ją tutaj założyłam, do szpilek i wtedy na przykład świetnie będzie się nadawała na niedzielny spacer, bądź też na yy, spotkanie do kawiarni, na randkę. Słuchajcie, no jest po prostu mega kobieca ta sukienka. Jeszcze te guziczki, które są tutaj. Oczywiście ten dekolt można sobie tutaj bardziej rozpiąć. Ja rzadko kiedy rozpinam takie dekolty, ponieważ już samo to, że ona jest w fałkę, ale jest tutaj guziczek, można sobie troszeczkę bardziej rozpiąć, jak komuś gorąco. Natomiast przez to, że są te guziczki tutaj takie do, do, do tak pod biustem one się kończą. Przez to, że jest właśnie w ten sposób uszyta, że jest ym, taka, ym, że można tutaj założyć do niej ten pasek taki zalotny. Ta sukienka jest po prostu bardzo, bardzo kobieca. Ona mi się szalenie podoba przez to, że jest taka minimalistyczna, ma fajną tkaninę. Y, oczywiście kosztuje trzysta pięćdziesiąt pięć złotych, jakbyście pytały. Rozmiary czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt sześć. Jeżeli chcesz taką sukienkę, piszesz w komentarzu zamawiam, a w wiadomości prywatnej ustalamy rozmiary, ym, rozmiar jaki potrzebujesz, ale podajesz nam wymiary na styk, biust, pas i biodra. Wtedy podpowiadamy Ci, jaki rozmiar będzie odpowiedni dla Ciebie. Ja ym, powiem Wam szczerze, jestem zachwycona tym modelem.
Ponieważ można go założyć w wariancie, tak jak Wam mówiłam, do szpilek, <coughs> przepraszam, ale można go założyć na przykład do białych tenisówek, do klapek, do sandałków, czyli sukienka, którą można wykorzystać w wariancie eleganckim, ale na przykład latem możesz ją po prostu wykorzystać jako letnią sukienkę. Mi się ona szalenie podoba przez to, że jest taka inna, jest minimalistyczna i jest taka właśnie w moim stylu. Także kochani, ja Wam oczywiście polecam ten model, ale polecam Wam też jeszcze wiele innych modeli, które koniecznie, jak chcecie, żeby się Wam wyświetlały oferty, chcecie widzieć te nasze modele, które są dostępne, musicie komentować posty, cokolwiek, nawet zostawiając kropkę czy serduszko, zostawiać lajki, zostawiać serduszka, wtedy ym, algorytm Facebooka widzi, że interesują Cię takie treści i będzie Ci ich podpowiadał więcej. Jeżeli tylko przeglądasz i nie, nie masz żadnej reakcji, no niestety nie będziesz widzieć wszystkich naszych postów, ale powiem Wam szczerze, że mm, ja uważam, że warto teraz nawet zostawiać w komentarzu czy kropkę, czy po prostu zwykłe pozdrawiam, bo kolekcja jest naprawdę fajna. Nie wiem, ile uda mi się nagrać dzisiaj, jutro, ale każdego dnia do świąt będę Wam teraz wrzucać same nowości, same nowe modele, które przyszły, tuniki, sukienki, komplety, komplety ze spodniami, spodnie z szeroką nogawką, spodnie z wąską nogawką, bluzki, bardziej już lato, także myślę, że warto poświęcić się i zostawić komentarz pod naszymi postami, po to, żeby chociaż zobaczyć, co jest w kolekcji letniej planowane. A póki co, kochani, pozdrawiam Was serdecznie, no i oczywiście zostajemy w kontakcie. Hej, hej!